Witam ponownie i witam znów. W ostatnim odcinku troszeczkę sobie pobłądziłem po luku bagażowym jakiegoś cybernetycznego pociągu. Dostałem lekkie baty od I C P w ilościach sztuk wiele. Mm, co jeszcze? Cztery build pointsy znalazłem i szukam piątego. I już jestem bardzo niedaleko zakończenia tego poziomu, więc lecimy dalej. A więc, gdybym był ostatnim build pointem, który ktoś bardzo chce znaleźć, gdzie bym się schował? Przynajmniej nie muszę tracić energii na to. Mm. Uuu, upgrader. Co mam takiego, co mógł-, mógłbym sobie ulepszyć? Hmm, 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 hmm. Wirus scan nie. Lornetka też mi nie za bardzo potrzebna. A nie mam nic, co by mogło robić za... Dobra. Zwiększymy sobie celność odrobinkę. Sorry, że cię tak wykorzystałem perfidnie, no ale niestety coś za coś. Mm. E, nie, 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 nie. Jeszcze nie chcę skończyć gry. <coughs> Raczej nie gry, tylko poziomu. No, a wiecie, o co mi chodzi. Mm. Build point, build point, gdzieś ty się tu schował. O! Hello!
Hmm, another stowaway. What's this sector coming to? <sighs> You can hide up there. Access to the tug is on the upper deck. Next time, get the correct permissions like the rest of us.
Przecież mam prawie peł-, pełną przepustkę do wszystkiego. A zresztą ja jestem ponad wami. Gdyby nie groziło to awarią systemu, to nawet bym ci zademonstrował swoją moc. U, unknown. Może być coś ciekawego. Raczej musi być coś ciekawego, bo właśnie zżera mi dużo większą część zasobów. No, ponad połowę. Jeszcze mail. Przeczytaliście? Super, jeszcze nawet, nawet ja zdążyłem go przeczytać. Hmm, jakaś broń. Nieźle. Let me see. Niet. Niet, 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 niet.
O tak, o to właśnie chodziło. Cud, miód, malina. Teraz mogę... Dobra, bez komentarza. Bez komentarza, bez przekleństw. Gdzie są schody? Tu są schody. To nawet schody nie są. Gdzie są schody? Ja chcę schody. Schody są lepsze. Dawaj prąd. A teraz powolutku na górę. Tu już drzwi będą otwarte, prawda? No i o to właśnie mi chodziło. Przepraszam, tamte były zamknięte. Widzisz, Kernel? Znowu cię wystrychnąłem na dynka. To nie moja wina. Ja po prostu jestem lepszy.
Packet transport fourteen point eight seven eight arriving power router terminal port C one.
O, widzę bajta.
Before disembarking, please check the bin around you for any personal data blocks.
Com controller, are all communication bits in working order?
Yes, sir. Socket configuration is functioning normally.
There was some trouble on the last packet transport that came through here. Maintain ready status.
My communication bits will immediately notify the Colonel of any glitches, hitches, stalls, or hang-ups.
Good. Carry on.
No właśnie przyszedł jeden. Glitchy, hitchy, hang up i tak dalej.
We should leave the terminal area before we are discovered.
Aha, aha. Jestem za. A nawet i nie przeciw. Ale po raz kolejny muszę szu... U. Tam jest jeden, tu jest drugi. A ja zleciałem. Nie wiem za bardzo nawet gdzie.
We should leave the terminal area before we are discovered.
No mniejsze. A, zobaczymy. Sorry. Lek lekkie zamieszanie w systemie. Nikomu jeszcze nie zaszkodziło. No. Hmm. Zawiesiłem się, nie mogę się doładować. No, pięknie. I jak zwykle brakuje mi przepustki. U, widzę kolejny build point. Normalnie namnożyło się ich tutaj. A nie, to ten, który już widziałem. O nie, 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 nie. Kur... Kurza twarz.
Activating security resin station.
Quit stalling and turn yourself in.
Co ja właściwie trafiłem?
For the Colonel!
Mniejsza co trafiłem, ważne, że przeżyłem. Eee, ja tu coś widział ciekawego. O właśnie. Nawet dwa ciekawe cosie. Cudownie. Mamy tu coś jeszcze? U, mamy. Yep. A. Dobra, trzeba się wdrapać ręcznie. Mhm. Jakoś się tam wdrapać da, dać musi. Jest. No, myślałem, że już zleciałem trochę poziom niżej. No. Ech, a już było. Stara łamaga, no. Okej. Nie wiem, jak to wyszło, ale wyszło. U, video, video. Internet kill the video star. Hmm. Bestie sieci. One się uczą tańczyć? No to rozumiem, pompeczki.
Good news, Mister Cloud. We've completed the first phase of training. Our data wraiths are adapting well to the environmental simulators, and the biological stress appears to be minimal. The real test now is to see how effective they are against various types of security protocol measures. Should be interesting.
Hmm. To może stanowić pewien problem w niedalekiej przyszłości. A nawet całkiem spory problem. No nic. Na razie martwmy się tym, że jestem tu i nie wiem, gdzie na iść. Chociaż mam jakąś e, wizję, że któryś z tych teleportów może zadziałać. Ale niekoniecznie ten.
Hmm. A ty, bajt, co tak w kółko latasz? pięćdziesiąt i sto pięćdziesiąt. Okej. Superb. Gdzie ja jestem? A, tu kolejne ładowanie. Aha, no tak. A! Nie strzelać! To było dobre. Do... Dobra, ma Mafria, zaraz sobie z tobą pogadamy. Tylko się przywitam. Cześć. Teraz możemy porozmawiać. Akurat dziesięć minut już minęło, więc porozmawiamy sobie. Albo sobie i nie porozmawiamy. Użytkownika masz. Przesyłka specjalna. You have alpha, you have alpha, te dwa biorę. Mm-hmm. No pewnie, że... Aha, corrupted. Dobrze uzbrojony jest zawsze lepiej ubezpieczony. Clean, clean. Aha, no fajnie, że już to miałem. Dobra, damy sobie to tutaj i przy okazji odwirusowujemy. Trzy maile. Jeden. I dwa. I trzy. Hooray. I chyba zdobyłem przepusteczkę, która jest potrzebna do rozmowy z pewną kulastą panią.
Connecting to I O grid.
All I C P units stationed on the router node must be rendered inactive. First, however, you must disable the router's communication bits from notifying the kernel and calling for backup.
Node deactivated.
Destroy the communication bits. I'll monitor their I O sockets.
Aha. Okej, whatever, mogę to zrobić. Jak chodzi o niszczenie, możesz na mnie liczyć. I tak już od dłuższego czasu mam ochotę ciebie zniszczyć, no ale pokazuję, że nie mogę, więc dam ci na razie pożyć. Gdzie ja jestem? U. Chowaj się, chowaj się, chowaj się. U, build point. Jest i build point, jest i build point.
Uh-oh. I don't have a chance.
Gdzie? Nie pozwolę. Ło! Dobry jestem. Nie wiem, jak to robię, ale na pewno jestem świetny. Dobra. Skoro to gold, to biorę w ciemno. Goldów mam mało. Mhm. No już, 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 już. Szybciutko. Świetnie. O, cześć. Bombowa impreza z tobą była. Okej. Mhm. Doskonale, świetnie. O, to wam zawiesimy, to zepsujemy. To też. U. Double. Nie, jak zwykle nie mogę mu tego. Kłaniajcie się programy, idzie wasz stwórca. Yeah. Mhm. Tak, jakbym miał za mało problemów. Dobra, ładuj, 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 ładuj. Odłamkowym ładuj. O! Hmm. Nieźle. O nie. W tym momencie zakończę odcinek, ponieważ to się <laughs> może skończyć wielokrotnym i niekoniecznie przemyślanym, bardzo szybkim lotem na dół. Więc czy mi się uda, czy nie, dowiecie się dopiero w następnym odcinku z serii Let's Play Tron dwa zero. Do zobaczenia. <laughs> Cześć.